Siemano, z tej strony ReeepsOne i witam was w kolejnym normalu. Po raz trzeci nagrywam grę Azirem. The fuck? Za pierwszym razem nie nagrałem audio, za drugim razem przez przypadek usunąłem plik wideo, a za trzecim razem mam nadzieję, że to widzicie. Dobra, y, tutaj jest Mecho Lecho jako Wladimir na topie. O Jezu, może Meczo Leczo, tak to się czyta. W każdym razie Wladimir na topie. M P L Mysz jako moja krew Zed na saporcie. Coś pięknego, widzę, że ktoś idzie w moje ślady. Razem z nim jest Chickenowski. Pewnie płakał, jak widział, że pikuje się Zed na saporcie, no ale cóż, no. Wayne jako A D carry. No i Ziemniak dziewięćdziesiąt dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt jeden jako Hecarim żniwiarz na dżungli. To już wszyscy, także jedziemy. Dzień pierwszy. Dzień pierwszy, jeszcze nie wiedzą, że, że, że coś jest nie tak, że się wpierdoliłem im do kampa. Dobra, idziemy stąd.
Przeciwnik pokonany.
Proszę pana, Z Sabor, no Z Sabor, moja krew, synu, i co? I Ignite się nie przydał, no Ignite oczywiście, że się przydał. Wujcio Rips zawsze dobrze doradzi, bier pan Ignite'a, bo on pewnie gdzieś tu się kampi jebany na pasywce. Ja mu tu zaraz pierdolę, słuchaj mi szwagier, kurde. Jeszcze raz, jeszcze raz, a w pierdol dostaniesz taki. Ty chyba nie chcesz tych minionów, prawda? No nie chcesz, nie chcesz, ewidentnie tutaj nie chcesz. A mogłem to zagrać agresywnie, a mogłem tutaj takiego playsa zrobić. I zrobiłem, synu. I zrobiłem, miniesz spierdolisz. Mówiłem, że dostaniesz pierdol, to w pierdol masz, synu. A wiem, że ty tutaj postawiłeś grzyba. Czy ty serio myślisz, że ja jestem taki tępy, stary, na jakiego wyglądam? No może wyglądam, ale kurwa nie jestem. Także zajebiście. I patrzcie teraz na tego place'a. O ty chuju bury! O ty chuju bury! Ale gówno wyszło z tego. Ale patrzcie zaraz, patrzcie, co tutaj Azirek sobie zrobi. Azirek tutaj spuszuje. I co? Co, proszę pana? Czekaj, czekaj, co jest, ziomek? Co kurwa? Czemu ja się pytam, ona go nie napierdalała cały czas? Co za fail, ale gówno. Tyś gówno nie turet jest. Kimś tyś kurwa jest? Co? Godność i honor tureta ty w ogóle masz? Wypierdalać! Co za chuje burę.
What y'all know about having a party?
Ależ cię wyruchałem w dupę! To był insek by ptok, proszę pana. To się nazywa ptokowy insek, czy coś takiego. Polecam się na przyszłość, a także... O ty chuju! Taka będziesz gonił? Chyba tak, chyba będzie. O wy kurwy! Giń chuju! Dzień czterdziesty szósty. Oni wciąż nie szczaili, że nie jestem jednym z nich. Co kurwa jest dosyć głupie, bo właśnie zapierdolę brutalny mord na rodzinie. Wypierdalaj! Chodź tu! Weź, bo tu chomik najebał grzybem. Ale zajebiście, o kurwa, nie udało mi się przeżyć. Dobra, weź ich zajmij czymś, ja muszę się zrekolować! Dobra, patrzcie jaka farmełka, patrzcie jaka farmełka, panie. Farmić to wszystko, farmić to wszystko, raz, dwa, trzy. Ty kurwo babilońska. O wy kurwy! No nie dało rady, nie no, tego nie dało rady ugrać. Aha, dobra, bo my w sumie to wszystko bez Wayne graliśmy. Wayne, strzelaj! No i tyle to, i, i na tyle to jest po prostu. Wystarczy, że Wayne zacznie tutaj cokolwiek strzelać. Ona po prostu tutaj w sumie wszystkich tylko na dwa strzały ma. No i w sumie to pytanie tylko teraz pozostaje, gdzie jest jej penta? Jog, bitch! Nietrafiony, bitch! Wypierdalać! Wypierdalaj każdy z was tutaj! O ty chuju! O ty chuju, no już nic nie byłem w stanie zrobić. No i dobra. Ty wy kurwy babilońskie! Dobra, ty też zginął, no. I zajebiście, i to rozumiem, i to rozumiem, panie.
No, Rips zaorał w chuj. Ale dobra, mamy, mamy wszystko, panie, przepchnięte. No i co, i to tyle? Kiedy na inhibitor nie spojrzyłem. Spojrzałem. <laughs> Jezu, spojrzyłem. Co kurwa? Dobra, także ja byłem Rips One, to był w końcu Azir. Mam nadzieję, że to się nagrało, że idę to montować teraz. Także siemano, żegnam się, no i cześć.